Właśnie, jest tutaj Was na Owocowej Pasji około stu stałych widzów. Czasami właśnie o Was zapominam, przepraszam, bo większość energii idzie na życie w ogrodzie, na YouTubie, drugi kanał, ale zrobimy dzisiaj krótki materiał. Zadamy sobie pytanie, dlaczego właśnie odmiana Duke robi taką furorę, no i podbija serca polskich plantatorów. Przyjrzymy się z bliska właśnie już rosnącym owocom. Pierwsze borówki, ta cena, no więc dzisiaj będzie fajna atmosfera. Miłego oglądania. No i tu już boróweczki rosną, a tu jeszcze mamy kwiatuchy. Tu jeszcze kwiatuszki powstają, no następne będą nagrywane dopiero za rok. No i zobacz, ile tu jest owocu. Piękne. No dopiero ten owoc będzie widoczny za kilkanaście dni na krzakach. No motywujcie mnie, komentujcie, łapkujcie. To tutaj będziemy więcej nagrywać. Tu jest właśnie w tym momencie ci nagram, pokażę. Włam do kwiatu, wygryziony i zjedzony pyłek. Mamy takie porównanie, no że wiśnia, patrz ile to trzeba się nagimnastykować, żeby tą wiśnię zdjąć. No i cóż, wartość kilograma, no jak będzie złotówka, no ogólnie w detalu nawet jak w Warszawie staniesz, no to łubianka za dziesięć piętnaście złotych to jest maksimum. Pierwszy Duke to może być kilogram nawet po trzydzieści złotych. No i byśmy się mogli tutaj mocno kłócić, dyskutować, bo z takiego krzaka może być więcej niż z takiego drzewa wiśni owocu, jeżeli chodzi o kilogramy. Tutaj jakie są piękne już grubaski. Poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj. Mm. No będziemy teraz nagrywać chyba więcej właśnie. Zawsze jak mówię, że będę nagrywał więcej, to jest na odwrót. Ta dwuletnia boróweczka odmiana Duke po kilku latach staje się takim krzakiem, więc myślę, że to jest bardzo fajna inwestycja, jeżeli chodzi o ogród, uprawę. Więc myślę, że tutaj jeszcze z tematami będziemy wracać. No i proszę, ostatni odcinek, ponad sto wyświetleń, ale osiem dni temu, więc brakuje mi systematyczności, a tych materiałów trochę tutaj nagrałem, no też około dwustu odcinków, więc chyba powinienem być bardziej systematyczny. No cóż, przechodzimy na stronę owocowa pasja kropka p l, gdzie sobie na spokojnie można na telefonie wpisać piękne zdjęcie prowadzący boróweczki i cóż, klikamy w to zdjęcie i mamy produkty. No i dzisiejszy temat odcinka odmiana Duke, no i mamy cena dziesięć sadzonek sto czterdzieści dziewięć złotych z darmową dostawą. Klikamy do koszyka. No myślę, że tu wszystko jest do ogarnięcia. Tu mam tylko wpisane pięć sztuk, stąd taka kwota. Piszemy jedną sztukę, klikamy przelicz, sto czterdzieści dziewięć, darmowa dostawa. No i cóż, każdy tutaj może sobie poradzić na tej stronie. Klikamy zamawiam i też można złożyć zamówienie bez zbędnej rejestracji, podając podstawowe dane do wysyłki, podsumowanie, więc sobie powinien tutaj każdy użytkownik poradzić, ale przed tym wszystkim radzę się zastanowić, no czy chcesz właśnie mieć swoje boróweczki w ogrodzie. No i się bierzemy za robotę, śledźcie, subskrybujcie, siedemset sześćdziesiąt dziewięć subskrybentów, no może do tego tysiąca w tym sezonie dobijemy. Pozdrawiam, no i zapraszam właśnie do składania zamówień. Uważam, że warto. A tych odcinków, ojejku, osiem miesięcy temu, dziewięć, no tłukłem naprawdę sporo. Rok temu, zima w czapce, tutaj, o matko, chłopie. Dwa lata temu zaraz będzie. No więc tych materiałów, a i tak tylko siedemset wyświetleń, więc też ta... ten upór był. Do następnego. Cześć.